No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z letniego dropu. Wprawdzie otrzymaliśmy go już pewien czas temu, jednak biorąc pod uwagę, że niektórzy z was nalegali, abym dopełnił przegląd z poprzedniego odcinka, to uznałem za słuszne stworzenie dzisiejszego materiału. Jak widzicie, znajduje się w ustawieniach, a konkretnie w ustawieniach wideo. Nie bez powodu, gdyż dzisiejszy film będzie opierał się na zmianach graficznych, jakie otrzymaliśmy w pakiet drugiego dropu Minecraftowego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Chodzi tutaj przede wszystkim o Vibrant Visuals, czyli jak gracze nieoficjalnie ochrzcili shaderami te właśnie ogromne, kolosalne zmiany w grafice Minecrafta. Na to mogę jeszcze dodać, że aktualnie znajduje się na wersji P S pięć Edition, ale także i na konsolach leciwych już jak P S cztery czy Xbox One Vibrant Visuals także jest dostępne, więc to także wychodzi na plus. Aktualnie jedynie wersja Bedrock posiada, em, to, tą, te, ten tryb graficzny, jednak w przyszłości Mojang, e, zapewne będzie planował dodanie Vibrant Visuals, e, na Java Edition, więc to jest również dobra nowina dla graczy Javy. A my aktualnie przechodzimy w ten tryb i pozwolę sobie go omówić. W sumie tutaj też, moi drodzy, jest, mogę wam pokazać wszystko, co jest związane. Tutaj mamy różne, mamy customowe, mamy Vibrant Visual Options jakieś. Nie testowałem tego póki co. Może być takie e, zwykłe i przejdziemy teraz na świat. Już możecie zauważyć, że całe menu Minecraft się zmienia, to także jest bardzo e, ciekawe. E, no i też, moi drodzy, nie tylko będziemy dzisiaj omawiać e, Vibrant Visuals, ale jako że podejmuję taki temat, e, no to jeszcze e, dodam to, o czym nie mówiłem w e, poprze-, poprzednim odcinku, czyli także zmiany w atmosferze, czy, w, czy związane z chmurami. No już na pierwszy rzut oka wygląda to całkowicie inaczej, moi drodzy. Mamy słońce, które daje ogromną poświatę. To wszystko raczej widać na ekranie, a jeśli nie, to musicie mi uwierzyć na słowo. No te zmiany są naprawdę ogromne. Przede wszystkim, moi drodzy, możecie zaobserwować rzucanie cienia przez różne obiekty, takie jak drzewa. To w-, oczywiście jest zależne od pory dnia, tak jak też w rzeczywistości to jest, no ale bardzo, ale to bardzo ogromną zmianą jest, rzuc-, jest zmiana rzucanego cienia przez gracza, bowiem nie jest to takie, taki, takie kółko, które znajdowało się pod postacią gracza, a teraz jest idealnym odbiciem naszej, naszych tekstur, także dopasowane jest to idealnie do pikseli bloków. No dla mnie wygląda to naprawdę dobrze, nawet peleryna tutaj się unosi, jak się przemieszczam. Naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Owca ma swój cień, świetne, naprawdę, moi drodzy. A jeśli chodzi także o e, zmiany w atmosferze, bo to również jest e, ważne. Tutaj aktualnie nie pokażę wam takich e, idealnych zmian, ale jeżeli ktoś grał na e, Legacy Edition, e, czyli przede wszystkim chodzi o graczy Minecraft P S trzy Edition, Xbox One e, czy Wii U Edition, to właśnie, moi drodzy, pam- tacy gracze pamiętają, że była mgła i to nie związana z czankami, tak jak widzicie, że tam są jakby tak już bardziej zamazane w oddali są na przykład te drzewa, tak jak tam widzicie, tylko tutaj już ta atmosfera no wygląda inaczej. To wszystko wygląda inaczej. Na tym aktualnie biomie no nie ma takich ogromnych zmian, ale przy-, pozwolę sobie przejść chociażby na zna-, znaleźć najpierw e, biom z bagnami. Swampland, Swampland. Dobrze, moi drodzy. Przeniesiemy się tam. Minus e, tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt trzy na minus tysiąc dwieście piętnaście. Przenosimy się tam i za chwilę będzie, no jak to mówią, efekt wow. Albo po prostu, no moi drodzy, E, te bagna są trochę takie... A, ale... Zna... Myślałem, że to są, moi drodzy, no tutaj aktualnie takie bagna są e, małe. E, lepiej by to wyglądało na innych, ale to wszystko, moi drodzy, e, zapewne widzicie. E, przede wszystkim światło się odbija w wodzie. Naprawdę to wygląda przepięknie moim skromnym zdaniem. Także cień jest rzucany też w wodzie, mój jako gracza. No w ogóle przemieszczanie się też pod wodą tutaj jest zaciemnione, to wszystko wygląda naprawdę idealnie. Też jeżeli chodzi o tryb nocny, moi drodzy, to chciałbym, najpierw pozwolę sobie zmienić na noc. No i to wygląda już trochę inaczej. Jeżeli chodzi o bloki emisyjne, czyli ta, ta, tak się określa bloki, które emitują światło, czy takie, które mogłyby w realnym świecie je emitować. No to właśnie, moi drodzy, chociażby blok Stone'a. To jest zmiana naprawdę ogromna, jak możecie zauważyć. No, świeci, mimo że na zwykłej wersji, zobaczę, czy też, no nawet taki, te bloki, te przedmioty, one emitują światło, dzięki czemu można je widzieć. Nawet taki e, utopiec, topielec, e, no również jest e, tutaj, gdzie, w tych miejscach, gdzie powinien emitować światło, no to emituje właśnie na twarzy. To naprawdę wygląda moim zdaniem e, przepięknie. E, Też jeżeli chodzi o, no wiadomo, bardzo, bardzo, ale to bardzo pięknie moim zdaniem e, wygląda beacon. To jest ogromna zmiana z nim, tylko pozwolę sobie go znaleźć. Dobrze, i jeszcze tutaj blok jakiś, żeby go aktywować. No blok złota chociażby może być. Postawimy, moi drodzy. A tutaj jakieś te bloki są przyciemnione. W sumie to też dziwnie wygląda. O! No naprawdę wygląda to dobrze, moim, moim zdaniem. O, też i nie pokazywałem wam, ale jest poświata wokół e, księżyca. Jeżeli także chodzi o e, chmury, od razu wam mogę e, powiedzieć, e, no to one są bardziej od siebie oddalone, także jest to Także ich jasność, powiedzmy, czy bardziej chodzi tutaj o widoczność, jest związana z render distancem, czyli ile mamy, na ile chunków ustawione. Maksymalnie jest na sto dwadzieścia osiem aktualnie, no i to wtedy będą dość widoczne. Także jeżeli chodzi o chmury, to dostaliśmy taki easter egg, to dla zainteresowanych, że na kratce pięć tysięcy trzysta jest chmura, która ma wygląd creepera. To taki easter egg, który otrzymaliśmy od deweloperów. Naprawdę ciekawie to wygląda. Również naprawdę, moi drodzy, oznacza się ten blok redstone'a, zakochałem się w nim dosłownie, bo tutaj przepięknie wygląda. No teraz świeci naprawdę bardzo, bardzo obficie. No też takie na przykład krzaki e, świetlików, no to również i świetliki otrzymały e, ogromną tutaj e, zmianę. E, oczywiście, moi drodzy, Vibrant Visuals, jeżeli e, chodzi e, o to, to jest, to jest tak, że wygląd jest zależny od e, wersji e, gry, czyli na jakim urządzeniu e, gramy, ale mniej więcej wygląda to e, podobnie. Również pozwolę sobie, e, pozwolę się udać do e, Netheru, także możecie zauważyć, że tutaj e, świecą się te oczy w e, butelkach, niektórych butelkach, w tych, przede wszystkim w tych z efektem Bad Omen. Nie testowałem wszystkich, więc nie mogę tutaj tego określić, także jajko spawnujące Endermana, no to również wygląda tak inaczej. Znowu sobie, moi drodzy, zrobimy Time Set Night, żeby to inaczej wyglądało. No i teraz od razu już lepiej. Pozwolę się wybrać do Netheru, tylko, tylko jeszcze znajdę obsydian, moi drodzy, bo tam również jest zmiana, taka lekka, ale uważam, że bardzo ciekawa, bo jeżeli ktoś w ogóle na to zwraca uwagę, to biom Soul Sand Valley jest, te, teraz otrzymał właśnie takie cząsteczki, które są emitowane w atmosferze biomu, na przykład takiego szkarłatnego lasu, ale także bazaltowej delty. Poszukamy sobie tego, a to nawet się przeteleportuję, żeby tutaj nie tracić czasu. Soul Sand Valley, Dolina Piasku Dusz i tam są teraz cząsteczki, co jest naprawdę bardzo, no taka zmiana może ma maleńka, ale moim zdaniem ważna, I powinna zosta- powinno to zostać już dodane na etapie wersji jeden kropka szesnaście w mojej opinii. Przeteleportuję się, no i cząsteczki są, moi drodzy, żeby tutaj coś się... No tak, są cząsteczki i one e, wyglądem e, przypominają e, teksturę e, dusz. Przynajmniej e, tak dla mnie. No ale w tym momencie wychodzimy już z Netheru i przenosimy się do najnowszego biomu, którym jest, którym jest, moi drodzy, Pale Garden, czyli Blady Las. On również otrzymał ogromną zmianę w atmosferze, którą już powinien dostać na etapie, na etapie aktualizacji grudniowej. Pozwolę sobie jeszcze go zlokalizować. Pale Garden. I teraz ta, ta, gracze nalegali, żeby ten biom, o ile się nie mylę, gracze nalegali, żeby ten biom otrzymał właśnie e, taką, e, taką złowrogą e, atmosferę nadającą taki bardzo mroczny klimat. Tam chmury nie są widoczne aktualnie, słońce e, znika, e, gdy wchodzimy w granice tego biomu. No naprawdę e, zmiana jest e, ogromna e, tutaj, w tym momencie. Wygląda to naprawdę w, w, zarówno w dzień, jak i w nocy ten biom wygląda strasznie, że tak powiem. No oczywiście to też jest kwestia modyfikowania tych ustawień Vibrant Visuals, bo można w, oczywiście. Przeniesiemy się, zmienimy, przepraszam, zmienimy na dzień. No i nikt by nie powiedział, że to jest dzień aktualnie. Także jest tam mgła, to światło. No moim zdaniem, moim zdaniem pięknie to, to się prezentuje. I ostatnie, co zosta- zostawiłem na koniec, to jest, e, moi drodzy, End, czyli wymiar w zasadzie, e, który potrzebuje tej zmiany, ale zależy jakiej, tej zmiany ogromnych, czyli aktualizacji. Co tutaj może robić pancernik? Nie, nieważne, moi drodzy. Ważne jest to, że End wygląda teraz o. I właśnie są takie błyski, którym towarzyszą dźwięki. Można powiedzieć, że to są takie wyładowania atmosferyczne. A propos wyładowań atmosferycznych, to także zobaczymy, jak wszystko się prezentuje w trakcie burzy oraz deszczu na, w, w, w trybie graficznym Vibrant Visuals. No tutaj End wygląda inaczej. Wprawdzie już wyglądał, ale teraz jeszcze lepiej. Zwłaszcza te błyski. To jest bardzo satysfakcjonująco to wygląda, jeżeli mogę tak powiedzieć. Wrócimy się jeszcze do Overworldu. O, i rozświetla nam to. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawa zmiana. I szczerze mówiąc, to powinno już być, ta zmiana powinna e, nadejść w, w ramach aktualizacji, no nie wiem, czy to będzie jeden kropka dwadzieścia dwa, ale w ramach e, aktualizacji Endu, czyli End Update, e, niż tylko letniego dropu. No ale również jest to mile widziane. No teraz sobie ustawmy deszcz, thunderstorm i musi to oczywiście wszystko przejść w tryb burzy. Muszą nam poznikać chmury i tak dalej. Coś tutaj się, moi drodzy, dzieje. Aktualnie także jeżeli chodzi o biomy ciepłe, czyli na przykład dżunglę, to widać, że to ciepło, które pochłaniają korony drzew, tak jak w rzeczywistości, to nadaje atmosferze taki, taki gorący, powiedzmy, klimat, gorący kolor, taki ciepły. Tego słowa mi brakowało, do określenia. No tutaj, jeżeli chodzi o deszcz, to tutaj, moi drodzy, coś się dzieje i nie wiem, jak to, jak to zmienić, bowiem aktualnie nie zniknęły nam chmury, nie ma wyładowań atmosferycznych. Może zmienię na noc, żeby, bo tutaj troszkę ta wersja się... O! No w nocy wygląda to inaczej. Ale czy to zawsze były? Z... Nie no, moi drodzy, z... chyba za dużo doświadczenia z Legacy Edition. Wprawdzie, wprawdzie to już, to już no nie mogę tutaj inaczej wam tego zademonstrować. Nawet za chmurami się chowa księżyc, to, księżyc, to także pomyśleli o tym. No myślę, że to jest wszystko z, w dzisiejszym filmie, jeśli chodzi o taki przegląd tych zmian graficznych. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no myślę, że to już był ostatni z tej aktualizacji, bo i tak wyciągnęliśmy aż trzy, a chociażby w W, w, we wiosennym dropie był tylko jeden film z wiosennego dropu, konkretnie przegląd całego repertuaru, no to sporo było tych odcinków. Teraz przejdziemy do czegoś innego. Jeszcze na koniec tego materiału chciałbym bardzo wszystkim podziękować za dobicie okrągłej liczby czterystu subskrypcji na moim kanale. Jestem naprawdę bardzo wam wdzięczny. To była długa droga, aby osiągnąć ten nasz, powiedzmy, cel. I się to udało zrobić po wielu latach. Naprawdę jest to ważna chwila dla kanału. Oczywiście, jak zwykle, możecie zostawić pod tym filmem łapkę w górę i napisać jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam im serduszka, więc moim zdaniem warto. Także jeżeli macie jakieś pytania y, oraz jakieś może pomysły na odcinki, to kieruję was do sekcji komentarzy. Również, moi drodzy, y, możemy podyskutować w tej właśnie sekcji na temat całej aktualizacji, na temat przyszłości Minecrafta. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Życzę wam miłego weekendu. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że już niebawem. Trzymajcie się i cześć!